Pakt Ostrza i Łuski. Kaelen, ostatni z dumnego rodu zabójców smoków, od najmłodszych lat uczył się, że smoki to bestie. Ich ogień spalał domy, a ich szpony rozrywały ciała jego przodków. Na ścianach jego domu wisiały głowy poległych bestii, a jego miecz, Ostrze Smoka, był przepełniony nienawiścią do tych stworzeń. Jego życie było proste. Znaleźć smoka, zabić smoka. Jednak pewnego dnia wszystko się zmieniło, gdy na jego ziemię padł cień o wiele bardziej złowrogi niż smoczy. Nadciągała klątwa nieumarłych, która pożerała wszystko, co żywe. Hordy szkieletów i zombie wylewały się z zgniłych bagnisk, maszerując w stronę jego wioski. Kaelen ze swoim mieczem w ręku stanął do walki, ale nawet jego legendarna zręczność nie wystarczyła. Nieumarli byli bezlitośni, a ich liczba była nieskończona. Patrzył, jak jego wojownicy padają jeden po drugim, a jego serce wypełniała rozpacz. Wtedy, w chmurze dymu i popiołu, usłyszał ryk. Smoczy ryk. Kaelen, przygotowany na śmierć, uniósł swój miecz, gotowy do ostatniej walki. Jednak smok, który wylądował przed nim, nie był wrogiem. Jego łuski były ciemnoniebieskie, a jego oczy lśniły starożytną mądrością. Była to Ignis, królowa smoków z ognistych szczytów. Spojrzała na niego, a Kaelen usłyszał w swojej głowie jej głos. Nie walcz z własną nienawiścią, Kaelenie. Walcz z prawdziwym wrogiem. Smok zaoferował mu pakt. Połączą siły, aby odeprzeć inwazję nieumarłych, a w zamian Kaelen przysięgnie, że żaden smok nie zginie z jego ręki. Decyzja była trudna. Całe jego życie było poświęcone walce ze smokami, a teraz miał połączyć z nimi siły. Ale widok umierającej wioski i nadciągającej hordy nieumarłych sprawił, że Kaelen odrzucił swoją nienawiść. Podał rękę Ignis, a smok skinął głową w geście akceptacji. Razem stanęli do walki. Ogień smoka i stalowy miecz Kaelena zmierzyły się z nieumarłymi, a ich sojusz stał się dla wioski jedyną nadzieją. Bitwa była zacięta. Ignis ze swoim płomiennym oddechem spopielała hordy szkieletów, a Kaelen, wspierany jej ogniem, cięł i pchał swój miecz, rozrywając trupy zombie. Wiedział, że to nie jest tylko walka o wioskę, ale o przyszłość całego świata. Kiedy ostatni nieumarły upadł, Kaelen i Ignis stali obok siebie, wyczerpani, ale zwycięzcy. Zrozumieli, że ich sojusz był silniejszy niż stara nienawiść. Kaelen, już nie zabójca smoków, lecz ich sojusznik, odnalazł w Ignis nie tylko sprzymierzeńca, ale i przyjaciela.